Bardzo wiele osób siedzących w tej chwili przed komputerem już teraz pewnie zastanawia się, jak nazywa się najstarszy serwer Minecraft. Za chwilę Wam dokładnie zdradzę, o jaki dokładnie serwer mi chodzi, natomiast już w tej chwili możecie pokazać swoją siłę, zostawiając kciuka w górę. Pod ostatnim filmem zostawiliście ponad tysiąc czterysta kciuków, mam nadzieję, że i tym razem dacie popis. Oczywiście możecie zostawiać inne aktywności jak subskrypcje, dzwonki, czy chociażby komentarze i wyrazić opinię na temat tego serwera. Także zapraszam Was do poznania właśnie tego serwa. Wszystko rozpoczęło się bardzo długi czas temu, około pięciu lat, czyli na przełomie dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego roku, kiedy to właśnie pierwotny właściciel, ojciec tego serwera można powiedzieć, założył właśnie ProStorma, czyli serwer, który wychował bardzo wiele pokoleń nowych graczy P V P, ale także kolejnych właścicieli serweru, którzy wzorowali się na perfekcyjnym serwerze stworzonym w tamtym czasie, czyli chodziło mi o serwer Frakcje plus Survival, czyli jeden z pierwszych serwerów w Polsce o takiej tematyce. Znacie już początek, ale czy znacie koniec tej historii? Koniec okazał się dramatyczny, ponieważ serwer po kilku latach działalności, po kolejnych sukcesach, po kolejnych tak naprawdę nieprzespanych nocach przez programistów, ale też graczy, którzy naprawdę tworzyli ten serwer, bo tak naprawdę bez graczy, czyli bez ludzi, którzy chcą uczestniczyć w społeczności minecraftowej serwera, nie ma serwerów. To są tylko i wyłącznie ludzie, którzy tworzą serwer i to moim zdaniem jest najważniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o historię ProStorma, to historia zakończyła się dramatycznie ze względu na to, że serwer po kilku latach przestał istnieć, a jego właściciel, czyli Piranesi, przestał udzielać się w dalszej części, jeżeli chodzi o serwery. O tyle było to dramatyczne ze względu na to, że takie osoby jak ja, czy kolejne gildie Lab, Hunt, B C, które tak naprawdę stały się podporą kolejnych edycji serwera M C H C kropka P L, chodzi mi tu oczywiście o pierwsze edycje, to tak naprawdę był cios w plecy ze względu na to, że to właśnie my tam zaczynaliśmy, to my zostaliśmy tam tak naprawdę wychowani na prawdziwych graczy P V P, to tam uczyliśmy się naszych pierwszych ciosów, to tam ponosiliśmy pierwsze porażki, ale też pierwsze sukcesy. I tak naprawdę jest to dla mnie mocno sentymentalne, że w dniu dzisiejszym mogę Wam przedstawić troszeczkę ciekawostek, ale też historię tego naprawdę klasycznego serwera, którego już prawie nikt nie pamięta, a wydaje mi się, że każdy z Was powinien znać historię tak fantastycznej maszyny, jaka powstała i przez lata funkcjonowała na najwyższym poziomie. Jeżeli chodzi o rozrywkę, to była naprawdę ona na najwyższym poziomie. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, no to było oczywiście survival plus gildie. Generalnie, powiedzmy sobie szczerze, to jeszcze nie były te gildie, lecz bardziej były to frakcje, które odnosiły kolejne sukcesy. Był to jeden z pierwowzorów serwerów, które w tej chwili występują, czyli Medium H C, takie między innymi jak M C cztery U, czy chociażby Craftcore. Powiem szczerze, że to był jedyny w swoim rodzaju serwer przez dłuższy, dłuższy czas. Potem nastąpiła era tak naprawdę rozwoju bardziej serwerów i tak naprawdę wszystko się zmieniło, ale na tamtą chwilę ProStorm był jedną z serwerów, które pokazywały i wyznaczały kolejne trendy, jeżeli chodzi o rozwiązania na serwerach Minecraft. Natomiast powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o ProStorma, to zaczęło już to wszystko upadać. Tak naprawdę właściciele już tak nie dbali o serwer, a liczył się bardziej tylko i wyłącznie hajs i to wszystko zaczęło upadać. Ten klimat tak naprawdę, ci ludzie, którzy tworzyli ten serwer, postanowili, że nie będą dalej się już przejmowali serwerem i odejdą na kolejne, lepsze serwery, które już w tamtym czasie powstawały. I tak naprawdę serwer od dwa tysiące dwunastego roku, na przełomie powiedzmy sobie trzynastego, już tak naprawdę zaczynał lekki regres i to trwało do dwa tysiące szesnastego roku. Powiedzmy sobie szczerze, pierwsze kilka miesięcy na ProStormie to było coś nieprawdopodobnego. Potem to wszystko tak naprawdę się zmieniało, natomiast jeszcze długi czas temu grali na ProStormie ludzie, kolejne gildie i tak naprawdę wydawało się, że wszystko jest w porządku, natomiast kilka miesięcy temu to wszystko upadło, tak naprawdę zakończyła się współpraca pomiędzy właśnie Piranessim a resztą graczy na serwerze. Natomiast ostatnio doszła mnie bardzo pozytywna wiadomość ze względu na to, że ponoć zmienił się właściciel, który chce odnowić tak naprawdę legendę tego serwera i chce postawić go na nogi, chce postawić go finansowo i oczywiście fizycznie, czyli <laughs> minecraftowo, powiedzmy sobie szczerze, żeby to wszystko prezentowało się perfekcyjnie, żebyśmy nie musieli się wstydzić za to, żeby to wszystko, czyli ta legenda tego serwera na nowo powstała. I powiedzmy sobie szczerze, serdecznie Was zapraszam na ten serwer. Ja też tam będę prawdopodobnie pykał ze względu na to, że chcę zobaczyć, czy tak naprawdę to wszystko zostało odwzorowane tak, jak zostało odwzorowane. Start był w piątek na, tak naprawdę, a dopiero teraz zobaczyłem tego newsa, więc mam nadzieję, że takie historie, legendy oraz ciekawostki będą Wam się bardzo, ale to bardzo podobały, ponieważ mam nadzieję, że będę ich wstawiał coraz więcej na kanał, ponieważ może to zainteresować Was i przypomnieć Wam, jak te wszystkie legendy i serwery oczywiście funkcjonowały kiedyś. Będę wam przypominał, jak to wszystko wyglądało, a ze względu na to, że jestem po prostu historykiem Cześkiem, to będę postarał się opowiadać te legendy, powiedzmy sobie szczerze, w sposób odpowiedni, żeby tak naprawdę nie skrzywdzić żadnego serwera, żadnej osoby, która sobie zasłużyła na takie miano. Więc moim zdaniem to było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Bardzo chciałbym wam podziękować za czas poświęcony nad tym filmem, za wszelką aktywność, chodzi mi o kciuki w górę, oczywiście komentarze, suby oraz dzwonki. Serdecznie was do tego wszystkiego zapraszam. Ja się z wami już żegnam, zapraszam was do innych moich materiałów.